Zastrzeżenie prawne i opis ryzyka. Ważna informacja. Wszystkie treści zamieszczone na tym kanale mają charakter wyłącznie informacyjny oraz edukacyjny i są wyrazem prywatnych opinii autora. Nie stanowią one rekomendacji inwestycyjnej w rozumieniu rozporządzenia ministra finansów. Pamiętaj, to nie jest porada inwestycyjna. Nie jestem licencjonowanym doradcą finansowym. Każda decyzja o zainwestowaniu pieniędzy jest Twoją autonomiczną decyzją. Wysokie ryzyko. Inwestowanie na rynkach finansowych, w szczególności handel instrumentami pochodnymi, kontrakty C F D oraz kryptowalutami, wiąże się z bardzo dużym ryzykiem i może prowadzić do utraty całości zainwestowanego kapitału. Brak gwarancji zysku. Wyniki osiągnięte w przeszłości nie gwarantują podobnych zysków w przyszłości. Prezentowane strategie mogą nie być odpowiednie dla każdego inwestora. Odpowiedzialność. Autor kanału nie ponosi odpowiedzialności za Twoje decyzje inwestycyjne ani za ewentualne szkody powstałe w wyniku korzystania z udostępnionych treści.
Wichtiger Hinweis und Haftungsausschluss. Die Inhalte dieses Kanals dienen ausschließlich der allgemeinen Information und Unterhaltung. Sie stellen keine Anlageberatung, Rechtsberatung oder Steuerberatung im Sinne des Bundesgesetzes über die Finanzdienstleistungen F I D L G dar. Bitte beachte folgende Punkte. Keine Empfehlung. Die gezeigten Trades, Analysen oder Strategien sind meine persönliche Meinung und keine Aufforderung zum Kauf oder Verkauf von Wertpapieren, Kryptowährungen oder anderen Finanzinstrumenten. Hohes Risiko. Trading und Investitionen am Finanzmarkt sind mit erheblichen Risiken verbunden. Es besteht die Möglichkeit eines Totalverlusts des eingesetzten Kapitals. Eigenverantwortung. Du handelst auf eigenes Risiko. Bevor du finanzielle Entscheidungen triffst, solltest du eigene Recherchen anstellen oder einen qualifizierten Fachberater konsultieren. Aktualität. Alle Informationen entsprechen dem Stand zum Zeitpunkt der Videoerstellung. Es wird keine Gewähr für die Richtigkeit, Vollständigkeit oder Aktualität der Daten übernommen.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy na naszym złocie. Dwa filmy poprzednio były, srebro, zrobimy osobny filmik. Mam tutaj informację tylko do złota. Utknęliśmy na poziomie pięć sześć dwa siedem. Tak, to jest dokładnie to samo, co rysowaliśmy wcześniej na filmie. Mówiliśmy, że tu korekta pędząca. <clears throat> Mamy wybicie pod cztery dwa trzy sześć, elegancko. Przystopował. Tutaj nie ma problemu jeszcze z tym. Dlaczego wam zaraz powiem. Coś z live'a dla wspierających, co wczoraj zauważyliśmy, ale to byśmy musieli pokazać na mniejszej osi. I teraz, jeżeli zostawimy sobie tutaj jako taką hipotetyczną, no to powinno być naszą, powiedzmy, A, B, C, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, A, A, B, C, powiedzmy, albo podwójny, nie ma problemu. Tutaj ciekawa sytuacja jest tak, ten wzrost sobie na razie odpuścimy. Chcę wam tylko pokazać ciekawą sytuację z teorii fal Elliotta, która już miała historycznie miejsce na Dow Jonesie. <clears throat> Tylko w większej skali, tam jest chyba miesięczna. To można by było przyjąć za falę X, tak? Ponieważ jedynka powinna być bardziej wznośna, tak? Tutaj nie ma za bardzo oznak takich, żeby to był z samego dołu ruch naprawdę impulsowy. Ale co możemy tutaj jeszcze? Jeżeli byśmy wzię-, przyjęli to za falę X i to, co tutaj się buduje, jest też bardzo ciekawą tendencją. Tu jest możliwość, żebyśmy mogli obs-, na razie obserwować. Ja tłumaczę, to jest opcja, która chwilowo jest dostępna. Zaobserwować, czy w tym miejscu nie będzie się budował nam ładny trójkąt, ponieważ te ruchy też wyglądają tutaj bardziej na ruchy A, B, C i tutaj podobnie A, B, C. Więc jeżeli nie rozgrywalibyśmy flata w górę, czyli tu byśmy mieli powiedzmy, że impuls jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, A, B, C, D, E. Zobaczymy. To jeszcze może ewentualnie wzrosnąć. Tutaj do, nawet do tej przekątnej. Czyli nawet jeżeli byśmy mieli taką formację, to tutaj nie byłoby nic strasznego. Tutaj te korekty bardzo na siebie nachodzą i można by było się zasugerować, że mamy swoje A B C. Z jakiego powodu? Że ta korekta zrobiła więcej jak sześć jeden osiem. Tak, tutaj shortowaliśmy, ponieważ był niższy szczyt, idealnie pod impuls w dół, ale przerodziła się sytuacja w coś innego, tak? Teraz mamy tutaj, moglibyśmy rozważyć dwie opcje, A, tutaj B C nie za bardzo. Musielibyśmy po prostu spróbować to rozegrać w ten sposób. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Też takie jest możliwe. Nawet z zejściem wtedy, jeżeli to byłby impuls, nie mogłoby nam zejść. Wtedy, jeżeli to bierzemy za impuls tutaj w tym wypadku i nie byłby to impuls już wzrostowy, ponieważ tutaj nie doliczymy się fali C z tego spadku, więc raczej byśmy tego nie rozgrywali pod kątem już impulsu wzrostowego, ale tutaj musielibyśmy sobie otworzyć jeszcze fiba tego. E, nie, dobrze był trzydzieści osiem. To będzie sześćdziesiąt dwa procent. Ok. I tu jest jeszcze taki problem. Jeżeli to jest trójkąt, to nie możemy zejść tu tą falą B w dół. Powinniśmy iść powyżej tej fali, czyli to by wychodziło gdzieś koło pięćdziesiąt procent, tak? Idealnie pięćdziesiąt procent wychodzi. Dobra. W takiej sentencji w górę Co byśmy mogli mieć? Powiedzmy, że nawet jeżeli byśmy poszli jeden do jeden, dalej będzie to trójkąt z wybiciem po prostu tej przekątnej, czyli one to one. I musielibyśmy oczekiwać zejścia, tak, które już nie powinno dotknąć tej linii, ponieważ w trójkąt nie może mieć, że wszystkie, chociaż tutaj ta już nie będzie dotykać, nie będzie dotykać, ale raczej nie powinno być zejścia. Może być jeszcze sytuacja, często jest tak, że końcówka lubi być sama w sobie trójkątem i tu też będzie trójkąt. Prawdopodobnie jakby była taka mega fajna konsolidacja. Ok. Raczej byłby to taki schodzący trójkąt. I wtedy cała ta struktura byłaby trójkątem. Dobrze? Tu widzimy jeszcze jakaś jest z kanału chyba. A, to jest przełożone chyba tylko. Tu żeśmy rozważali klina. Ale okej. I teraz o co chodzi tutaj z tą formacją? To wam ją narysuję tutaj. Oczywiście starzy wyjadacze giełdy tradycyjnej i fal Eliota. Ostatnio się dowiedziałem o paru takich, co są nawet na YouTubie. Powinni znać formację, kiedy mamy A B C, mamy falę X, która może przybrać dowolną postać korekty i na końcu mamy trójkąt, a normalnie będzie to trójkąt, e, który no jest w poziomie, tak? Nie clean, tylko w poziomie, ale zdarza się, że ta fala A będzie wyciągnięta, tak? Nieregularny trójkąt.
Ta E byłaby tak. A w tym wypadku byśmy mieli też właśnie, że on jest troszeczkę wzrostowy. Tak i tak. Okay. Ta E przeważnie nie dotyka i nie ma wymiaru dla niej, także tej E sobie po Elliocie nie wyliczycie, tylko z samej struktury fali E możecie ją wyliczyć, tak? I teraz tą, taka sytuacja wystąpiła, czyli mamy alarmowe poziomy, na które musimy uważać, gdzie widzimy tu box był konsolidacyjny, konsola jest w tym boksie. Nasze, no tak, jeżeli byśmy szli tutaj, to mamy cztery osiem osiem osiem. Teraz do zejścia, podbitka może być krótka, może być C-fail, wcale nie musi iść tak wysoko. Tak, to trzeba mieć na uwadze. Może być bardziej stożkowy, ale tutaj tej trend linii nie powinno nam wybić. Jeżeli wybije, to myślimy o całkiem innej strukturze. Tak, bardziej wtedy, jeżeli tu mamy A B C, to tutaj bym też pomyślał właśnie, że będziemy mieli jakieś formę A B C, tak? I wtedy mamy A, A, B, C, dobitka w dół, tak? Czyli taki poziomek bardzo banalny na chwilę obecną cztery osiem osiem jeden. Jeżeli podbijemy do góry, to wiadomo, pionowy spadek raczej wykluczamy, więc gdzieś te okolice dopiero po tym, jak się ta fala C czy fala B jeszcze powinna się skończyć i będziemy mieli strukturę prawdopodobnie jeszcze lekko wzrostową pod wybicie i potem końcową falę E. Taki scenariusz można obrać i warunek: nie wolno przełamać tej linii trendu dolnej. Tak? No, możemy jeszcze rozważyć opcję taką, że faktycznie ten trójkąt byłby trójkątem, który będzie szedł w tą stronę, ale fala B C jest też istotna, też nie powinna być wyłamana, nie może wychodzić na to. Bardziej ta mogłaby być A C wyłamana, czyli może teoretycznie troszeczkę zejść. Ja bym dalej obstawiał tutaj ten poziom, póki co do obserwacji, region powiedzmy pomiędzy cztery osiemset i ponownie dwa, pięć dwieście czterdzieści, dwieście trzydzieści sześć. Taki region na chwilę obecną, te trzy ceny powinniśmy rozważyć i zobaczyć, co w tym rejonie się wydarzy i dopiero podejmować decyzję. Ważna jest struktura, jaką się będzie kończyć. Fala C powinna być impulsem. Fala końcowa nie musi być impulsem, może być też korektą, prawda? I teraz wykres Dow Jones, na którym istnieje taka sytuacja, żeby obalić spekulacje e, ludzi pokroju Debi en France. I teraz gdzie mamy tego Dow Jonesika? Dow Jonesika na miesięczniówkę i musimy się cofnąć troszeczkę latek wstecz. Jeżeli <clears throat> otworzycie sobie e, tak, obojętnie jaką książkę z teorii fal Eliota, no bo nawet Prechera, którego nie lubię, bo trochę bzdur tam w tej książce naopowiadał, to będziecie mieć, tak, że tutaj szła korekta płaska. Ok. Ona pewnie jeszcze się zaczynała głębiej. Ok, mieliśmy korektę płaską. I to nie są moje rzeczy, tylko to jest Eliota. Tu mamy falę X. I tutaj w tym miejscu, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Prawie jak na złocie. Oczywiście ten X, ten trójkąt sobie zszedł, ale tak jak mówię, tam chyba pokazuję w książce, że to by była korekta też pędząca. Ona gdzieś chyba z dołu wychodzi. Tego wykresu brakuje niestety na TradingView. I co mamy? Mamy tutaj A, B, C, D, E. Tak na pochybel tym, którzy by tutaj rysowali impuls, nie? Tak? A, B, C tu jest. Pany. A, B, C. A, B, C. To jest, żeby wyjaśnić co niektórych. Dlaczego to jest A, B, C?
Bo pany, bo z dużą dozą prawdopodobieństwa, teraz tak sobie sprawdzimy, wywaliło sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent. I to jest potwierdzenie dlatego, że nawet jak to wygląda jak impuls, to nie jest to impulsem. Impuls wzrostowy na Dow Jonesie zaczyna się w tym miejscu. Dziwna sprawa, prawda? I zobaczcie, jaki mamy tutaj piękny trójkącik. I co mówiłem? E, fala E nie musi zrobić tam waszego jeden do jeden, czy nie wiadomo czego. Może po prostu być skrócona. Ona około zero siedem sześć, sześć jeden pięć, zero pięć, siedem sześć osiem potrafi zrobić. Moglibyśmy sobie zobaczyć. Tylko jeszcze fali czy trójkąta, tak? Ale o tym to nie tutaj. czterdzieści par ktoś powie zrobił. Ok? No powiem, że nie. No nie, nie czterdzieści par, kolego. W trójkącie inaczej się mierzy, a do tego jak się mierzy w trójkącie, to opowiem wam na osobnych filmach, ewentualnie w Akademii Fal Eliota. Dziękuję serdecznie. Pełny optymizm na złocie, dopóki nie zwariujemy z pewnym poziomem. Nie oczekiwałbym, że tam te wzrosty będą nie wiadomo jakie, ale ta formacja jest godna uwagi, jest bardzo rzadka, a często oszukuje rynek. Dziękuję serdecznie, miłego wieczoru, pozdrawiam i oglądajcie Chart Hussars. Like, subscribe, komentarz, nie ma problemu. Wszystkiego dobrego.